No bo taka zmiana na wcześniejszy termin to jest trudno do przewidzenia, no.
Tak, tak, życie jest...
Na późniejszy to jeszcze się uda tam gdzieś znaleźć, a tak to...
Wiem, wiem, tak. No myślę, że to często się tak nie będzie zdarzać, no czasem są sprawy losowe niestety.
No, no tak się czasem zdarza, no.
No dokładnie, dokładnie. Co tam słychać w świecie?
No tak jakoś. No widziała pani na sesji Rady Powiatu pani przyszła, to zaprosili panią czy sama?
Tak, nie, zaprosił mnie pan przewodniczący Jarosław Marza z powiatu.
Aha.
Mamy bardzo dobrą współpracę teraz z powiatem.
Mhm. No.
Dawniej takiej nie było, jak jest teraz.
No właśnie. No to pani też zaprosi pana starostę, czy nie? Czy już, już zaproszony jest, czy nie?
Tak, będzie pan starosta, tak, będzie dopiero wychodzić zaproszenie dla pana starosty i dla pana przewodniczącego Jarosława Marca.
A, a to był już na początku, był.
Był, on był z gratulacjami.
Był, no to był tylko z gratulacji.
Tak, bo my się tak wspieramy nawzajem.
A bez zaproszenia był wtedy?
Bez zaproszenia. Był z czystej, jakby powiedzieć, życzliwości.
Mhm. Mhm.
Ale my musimy działać razem, bo mamy wspólne cele, wspólne inwestycje tak naprawdę.
No oczywiście, no.
Także nie, będziemy działać.
No. No i obiecała pani tego pieska i nie mogę się doczekać.
Piesek przyjdzie, bo ponieważ pani Marzenka nie ma jeszcze miski, nie kupiła i powiedziała, że jak kupi miskę z wodą, no to właśnie, ale
Piesek jest... Aha, miski. To na dole stoi miska tam.
No dla kota.
powiedziała, że, że to jest dla kotka, a ja tak.
Na dole, dla kota. A kota jeszcze nie widać. Gdzieś tam widziałem czarnego kota, tam chodził. Leżał na chodniku kiedyś.
Tak?
Szedłem.
A to nie ten chyba, pani Marzenko.
Czarny taki.
No ja nie wiem, kogo widział pan Hubert.
No, no tam szedłem tamtą drogą co tu i tam już niedaleko tamtej drogi widziałem, że był.
Aha. Tak? Aha, to nie, to nie ten, to chyba nie nasz kotek, bo nasz kotek jest Dracula.
Drakuś.
No ale taki był jakiś czarny tam.
Drakuś. No, to bardzo drapie, trzeba uważać.
Leżał na chodniku tam.
Trzeba uważać naprawdę, bo jego można głaskać, ale on robi hop.
No, no.
<laughs> I go nie ma. A piesek przyjdzie, proszę się nie martwić, na pewno przyjdzie.
Aha, przyjdzie.
Przyjdzie tutaj, bo pani Marzenka sama go chciała poznać z bliska.
Będzie w odpowiedni czas. Aha.
Mówi, że mi nie wierzy, że on jest taki fajny.
No właśnie. No aż był tutaj, na, był na sali obrad już tutaj.
Nie? Pies?
Kot znaczy się.
Kot.
A, kot był.
A, kot tak. Tak, kotek jest.
A piesek, piesek na razie cośmy tylko na plakatach oglądali.
On. Tak, tak, ale jest na żywo, żyje. On jest prawdziwy.
No.
Żyją. Dwa żyją.
Mhm. Dwa aż.
Dwa Maltańczyki, jeden owczarek podhalański, tak.
Mhm. Mhm.
Plus jeszcze wąż, jaszczurka, także my jesteśmy miłośnikami zwierząt.
Mhm.
Tak naprawdę. Dobrze, że pana mamy, bo mamy bardzo dobrą informację na temat, co się dzieje w mieście.
No właśnie.
Przekrój, wiemy, co się dzieje, kto gdzie jeździ, z kim, na boku nawet czasem wiemy, nie?
Tak, tak. Tak.
Tu mówi żonie, że jedzie do pracy, a jest w restauracji, nie?
No właśnie. <laughs> No.
No, to jest ważne.
No, no nie, w restauracjach to właśnie narzek nie można robić, bo już mnie tam zarzucali, że nie można gościom jakimś robić, bo mogą sobie nie życzyć w restauracji gości.
<laughs> Tak? A dlaczego? Aha, bo nie wiadomo z kim są wtedy, nie?
No właśnie, to to jest też, no chyba, że są bardzo znani goście, tak.
A, no to dobrze. Mhm. To nie ma co w Bochni, pani Marzenko, chodzić na lewo, trzeba zawsze na prawo.
No, <laughs> tak, tak.
Ja zawsze na prawo.
No pani też dyżur tutaj pełni też razem?
Tak, my razem, bo my jesteśmy tutaj, mamy tysiące pism, które dostajemy, mamy teczki do wypełnienia.
Aha.
Tutaj różne pisma.
No właśnie. No ale zeszytu pani jeszcze się nie, nie, nie ma.
Nie, bo ja wszystko mam w głowie.
A w głowie, a bo pan, pan Marek to miał tutaj panią sekretarkę i zapisywała z zeszytu.
Ja mam wszystko w głowie. Tak? Nie, ja mam, ja dwadzieścia...
No nie wiem, czy to spełnione będą te, co ja zgłaszałem tam takie, że na hali targowej na przykład są takie wąskie przejścia.
Jest zeszyt gdzieś tu jest.
I jakie powinno być szerokości przejścia? Jak tam towary tak wy, wystawiają na metr, I to już zgłaszałem już kilka razy tamtych radnych poprzednich kadencji i nic na to nie odpowiadali nawet.
Nie wiem, musi nie... Mhm. Aha. To zgłosił pan? Tak? Aha, to trzeba będzie to, no to to zapiszemy, że przejścia w hali pomiędzy tymi, bo, tymi boksami.
Nie wiem, kto to tym zarządza, kto to tym zarządza. To już tam za...
Mm, To zarządza, y, targiem zarządza Wydział Inwestycji czy G Z U K?
Tam jest, nie, tam chyba raczej G M I R, ale tam jest chyba jakiś zarząd, czy spółka, nie, coś tam jest.
Tam już to... Nie wiadomo, kto to, bo oni wszyscy są tylko mówią, że nie, żeby nie dokumentować tego. No a jak się chce dokumentować właśnie, jakie przejście jest wąskie.
Nie, no to trzeba, z- oczywiście, no przecież też, też nie będzie nikt chodził po towarze.
Jak jest mało ludzi, to tam jakoś przejdą, ale jak jest dużo ludzi, to, to nie można przejść w ogóle przez ten.
Tak. Czyli to już było zgłaszane, tak?
No było, ale to nikt nic nie odpowiada na ten temat. Ja nie wiem, kto tam, kto to jest tym władnym w tym kierunku.
A do kogo pan to zgłosił?
No, no do radnym zgłaszałem tutaj już nieraz.
Aha, radnym.
No. No, kilka razy zgłaszałem radnym i nic tam nie, nikogo nie.
Zaraz tu zapiszemy. Wąskie przejście
Towary wykładane z, zbyt daleko przez sprzedawców.
pomiędzy. Mhm.
No. Na hali targowej szczególnie, bo tak tam gdzie indziej to jeszcze jakoś tam przejdzie.
Mhm.
I, jeszcze, i, ma, i mówią, że nie wolno tego dokumentować, jak oni szeroko się rozkładają. No, jeszcze, no dlaczego?
Dlaczego?
No właśnie chciałem się dowiedzieć dlaczego.
Wszystko można. Nie, można dokumentować. Przecież to, to są miejsca publiczne.
No to właśnie mi zarzucają, że krzyczą na mnie, że mam gdzie i, i krzyczą na mnie, że nie mam tam w ogóle tam pokazywać się za dużo, za często.
Nie, to są miejsca publiczne. Od razu pan ceny pokazuje, wiemy, czy wtedy iść na targ, czy nie iść na targ.
No właśnie, ceny. No widziałem nawet pani sama, pani burmistrzyni moją zdjęcie, polubiała kwiatków.
No proszę, no proszę, no proszę, ale jak teraz ok- okwiecone jest wszędzie.
No bo jest dużo kwiatów.
Rynek, urząd, mia- urząd miasta, jednostki organizacyjne są okwiecone.
A, no jest. No, no jest.
Aż się przyjemnie chodzi.
No.
Nawet pani Marzena mówi, że już nie jeździ samochodem, tylko chodzi podziwiając to wszystko.
Tak, tak. No, <laughs> tak. I, tak. I tak samo co jest na, na osiedlu przy tej pętli autobusowej też brak jest przejścia dla pieszych.
Mhm.
To już też zgłaszałem to panu Markowi też, i to, ale to wtedy inny był zeszyt tutaj.
Ten jest ładniejszy.
No to jest, ten jest tutaj radny.
No to autobusowa. Że brak przejścia przy pętli autobusowej, tak?
No brak z, z, na, na tym nowej odcinku K N jest ładne, jak to pan Marek wypowiadał się, wypasione przejście, a dalej się kończy krawężnikiem i nie wiadomo gdzie iść dalej.
Mhm. Tak. Mhm.
To zgłaszałem do starostwa, do tego Rady Bezpieczeństwa i odpowiedzieli, że pętla do przebudowy, a jak się przechodzi, trzeba zachować bezpieczeństwo, no, zachować ostrożność.
Mhm. Tak, tak, tak. Aha.
No i, no i a rada w ogóle nie jest do niczego, bo ona jest tylko doradcą.
Mhm.
Organem ona nic nie ma, do, nie może nic zrobić. No to po co ta rada jest?
Mhm.
Nie wiem, czy jest jeszcze ta rada, czy nie, bo się w ogóle...
Autobus. Y, W starostwie Rada Bezpieczeństwa?
To, no.
Myślę, że tak, że jest, bo to jest ustawa, to jest ustawowo umocowane, więc na pewno jest.
Mhm. Mhm.
No, brak przejść, brak przejścia.
No może, ale się jakoś tam nie, nic nie działa w tym kierunku, żeby w ogóle się Jest organem tylko doradczym, ale...
Bo już się wa- wakacje się już zbliżają.
A no to oni cały rok mają wakacje.
Każdy już myśli o wyjeździe. Pani Maria już Bahama ma zapre- z- zabukowane.
Tak samo jak i, i tak samo brak przejść na ulicy Kampi. Do kopalni idą wycieczki i nie ma, w którym miejscu mają przejść te, przez tę ulicę. W ogóle nie ma przejść zaznaczonych, jak idzie piesza wycieczka.
Mhm.
To już też zgłaszałem kilka razy w tamtej kadencjach radnym.
Tak, to jest racja.
Radny nawet samochodem pojechał ze mną zobaczyć, czy to faktycznie ja nie mówię prawdę.
Ale numer. Brak przejść dla pieszych przy ulicy Kampi.
No, no i zapisał i nic z tego, nie wiem czy zapisał, bo nic...
Ale faktycznie tam nie ma żadnych przejść, tam jest przejście tylko...
Żadnych przejść nie ma. W ogóle, w ogóle wejścia nie ma dla, dla, do, dla pieszych, tylko jest dla samochodów wejście, wjazd.
No nie ma, nawet na dole nie ma. Tak, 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 tak. Wjazd.
Jest na łuku takie tam niebezpiecznie jest i to, to zgłaszałem nawet do Warszawy do tego.
Mhm. Mhm.
Jest taka ten strona, gdzie się zgłasza różne niebezpieczne miejsca. I, no i,
Mhm. No nie, to koniecznie, bo tam tych wycieczek jest teraz coraz więcej.
no i niby autobusami jadą, ale też idą pieszo, też wychodzą.
Tak. Idą pieszo, oczywiście, przecież zostawiają samochody na parkingu i, i muszą przejść, nie?
I, no i idą do miasta czy z powrotem, no to w ogóle nie ma tam przejścia.
Tak. Tak, tak, no. Chcielibyśmy też, żeby ten szczyt Sutoris tutaj ruszył w centrum, żeby ci turyści jednak nie odjeżdżali, tylko też w tej Bochni coś zostali.
No, no, no właśnie, no. Czy, no to miało być pieszo jakieś tam wejście, tylko tam coś jeszcze, nie może to ruszyć, no.
Tak. No myślę, że no może to ruszy, bo tak to oni wsiadają do autobusów przy ulicy Kampie i odjeżdżają. I tak turysta w mieście tak naprawdę nie zostaje na dzień dzisiejszy, trzeba przyznać.
No tak, tak. Tak, tak. Mhm.
Ale dzięki panu wszystko wiemy, co gdzie jest.
Tak.
Dokumentacja jest najważniejsza.
No to
Jaki, jaką pan ma pojemność dysku na te zdjęcia, bo to chyba jest niemożliwe.
dużo, dużo dysków. No.
Kurczę, to, bo to jest niesamowite tak naprawdę.
Nie, no to to, to idzie w świat. To, to.
To idzie w świat, no.
Tak.